Odwołanie Rady Nadzorczej ma być pierwszym etapem w odbudowie zaufania mieszkańców powiatu do szpitala i kadry medycznej, podkreśla starosta Lech Janicki, który o swojej decyzji poinformował opinię publiczną w specjalnie wydanym oświadczeniu. Jak zaznaczył w nim, zmiany mają związek z serią ostatnich tragicznych wydarzeń w szpitalu i licznymi skargami mieszkańców.
Jesteśmy zobligowani do dokonania pewnych zmian. W dniu wczorajszym odbyliśmy prawie dwugodzinne spotkanie wszystkich radnych, na którym przedyskutowaliśmy całą tę sytuację. Wysłuchano również wyjaśnień ze strony szefostwa Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia. Następnie po tej części w gronie radnych podjęliśmy pewne decyzje dotyczące no, rozpoczęcia tego procesu zmian.
Jedną z nich było odwołanie Rady Nadzorczej O C Z ze względu na brak właściwego nadzoru nad działalnością spółki. Jednocześnie zobowiązano prezesa szpitala do podjęcia czynności służbowych wobec dyrektora do spraw medycznych placówki. W ciągu najbliższych dni, jak mówi starosta, powołana zostać ma nowa Rada Nadzorcza. Rozmowy z potencjalnymi kandydatami już trwają. Jednak na podanie konkretnych nazwisk jest za wcześnie. Zdaniem starosty przyszła rada powinna odpowiadać nie tylko za sprawy finansowo-gospodarcze, ale również za działalność całej placówki.
Odpowiedzialność również za kwestie związane z działalnością medyczną. Chcielibyśmy, aby Rada Nadzorcza w większym stopniu wspierała Zgromadzenie Wspólników, Radę Powiatu, Zgromadzenie Wspólników Starostwa Ostrzeszowskiego w działalności tej placówki. Chcemy, żeby ta placówka otwarła się.
Starosta nie ukrywa, że zmiany w szpitalu muszą nastąpić niemal natychmiast, nie tylko te personalne.
Mam taką nadzieję również, że uda się również poukładać kwestie związane z działalnością medyczną, kwestie lekarsko-pielęgniarskie. Jest w tym szpitalu wielu wspaniałych ludzi, którzy naprawdę są niesłychanie zaangażowani w ochronę naszego zdrowia i życia. Tym ludziom się należy olbrzymi szacunek, ale warto by było, żeby cała drużyna działa, działała w ten sposób.
Starosta, pisząc o tragicznych wydarzeniach, miał na myśli śmierć trzydziestopięcioletniej kobiety, której, jak twierdzą jej najbliżsi, dwukrotnie odmówiono pomocy. Na wyjaśnienie czeka też sprawa ciężarnej dwudziestoośmiolatki. O przyczynienie się do jej śmierci bliscy również oskarżają ostrzeszowską placówkę.